Wykonaj sobie działanie w nawiasie kwadratowym. Co tutaj widzisz? Dzielenie o tych samych wykładnikach. Zatem możemy to sobie dać w jeden nawias. 8 podzielone 1,6, do której? Do minus szóstej. I za tym wszystkim podzielone przez 5 do minus piątej. Wykonajmy dzielenie w nawiasie. 8 dzielone na 1,6 to 5 do minus szóstej. Już nawias nie jest nam potrzebny. Podzielone na 5 do minus piątej. Dzielenie, podstawy te same, więc podstawa nam zostaje. Wykładniki co robimy? Odejmujemy. Zatem mamy 5 do minus 6 dodać 5, czyli 5 do której? Do minus pierwszej, a to po prostu 1 piąta. Działanie w nawiasie kwadratowym. Podstawy różne, wykładniki te same, przy dzieleniu stosujemy własność. Dwie całości siedemdziesiątych podzielimy przez 9 dziesiątych, damy do potęgi tej samej minus trzeciej. Resztę przepiszemy, na razie nic nie wykonujemy. Działanie w nawiasie to po prostu 3 do minus trzeciej i to jeszcze do kwadratu. Dzielisz sobie przez 3 do minus siódmej i co teraz mamy? Potęga potęgi. Wykładniki mnożymy. Minus 3 razy 2 to minus 6 podzielone na 3 do minus siódmej. Przy dzieleniu podstawy te same, wykładniki odejmujemy. Zatem 3 do pierwszej, a to po prostu 3. Mamy tutaj mnożenie dwóch liczb o różnych podstawach i tych samych wykładnikach. Zatem korzystamy z własności, dajemy te liczby i mnożymy przez siebie w nawiasie do potęgi minus czwartej. Odjąć. Cóż my tutaj mamy? 25 setnych. To inaczej 1 czwarta, może tak sobie zapisz, do minus szóstej razy 2 do minus dwunastej. To jest równe. Zobacz, 1 Zobacz, 125 tysięcznych to przecież 1 ósma razy 8 to 1, do której? Do minus czwartej. Odjąć. Teraz 1 czwarta to przecież inaczej mógłbym zapisać 4 do minus pierwszej i to jest nasza 1 czwarta. Ona jest jeszcze podniesiona do minus szóstej. Razy 2 do minus dwunastej. Równa się 4. 1 do minus czwartej to 1. Tutaj spróbuję zamienić jeszcze czwórkę na dwójkę do kwadratu. To przecież inaczej 4. A to 4 było do której potęgi? Potęga potęgi, wykładniki mnożymy, czyli do szóstej. Razy 2 do minus dwunastej. To jest 1 odjąć. Znowu mamy potęga potęgi, czyli 2 do dwunastej razy 2 do minus dwunastej. To mamy 1 odjąć. Podstawy te same. Przy mnożeniu wykładniki co robimy? Dodajemy. Czyli mamy 2 do zerowej. A ile to jest 2 do zerowej? To 1. 1 odjąć 1, 0. Mamy tutaj dodawanie w nawiasie potęg o wykładniku ujemnym. Zatem chyba należałoby wyliczyć najpierw co? Te potęgi. 2 do minus pierwszej to 1 druga, 3 do minus pierwszej to 1 trzecia, 6 do minus pierwszej i 1 szósta. I to wszystko jeszcze do minus pierwszej. W nawiasie mamy dodawanie ułamków o różnych mianownikach. Zatem co zrobimy? Dodamy te ułamki, ale sprowadzimy je do wspólnego mianownika. Zatem 3 szóste, tu mamy 2 szóste i 1 szósta. Wszystko do minus pierwszej. To mamy 6 szóstych do minus pierwszej, a 6 szóstych to przecież 1 do minus pierwszej, to po prostu 1.
Wykonaj sobie jako pierwsze potęgowanie. Jeżeli jest Ci ciężko, zawsze możesz przejść na ułamek zwykły. Pamiętaj, weź go w nawias, dodać 2 dziesiąte to inaczej 1 piąta, do której? Do minus drugiej. I to jeszcze wszystko do minus drugiej. Pamiętaj, tu już nie masz własności i wzorów, bo to jest co? Dodawanie, więc wykonajmy to działanie. Odwracamy 1 drugą to 2, już do potęgi dodatniej. Odwracamy 1 piątą, 5 do potęgi dodatniej i to wszystko było do minus drugiej. 2 do kwadratu to 4, 5 do kwadratu to 25 do potęgi minus drugiej. 4 plus 5, 4 dodać 25 to 29 do potęgi minus drugiej. Odwracamy 29, czyli 1 29 do kwadratu. A to jest 1 841. Powolutku, nie spiesz się, wykonaj to, co jest możliwe do wykonania. 25 setnych to 1 czwarta, razy 7 to 7 czwartych. Te 7 czwartych jest do minus pierwszej. Dodać. Tutaj w nawiasie co mamy? Dodawanie dwóch potęg. 5 do minus pierwszej to 1 piąta. Dodać. 2 do minus pierwszej to 1 druga. I to jeszcze wszystko do potęgi minus pierwszej. Zamykam nawias kwadratowy i jeszcze raz do potęgi minus pierwszej. Zobacz, co jest w środku. 7 czwartych do minus pierwszej. Odwracamy 4 siódme. Dodać. W nawiasie wspólny mianownik to 10, więc rozszerzę nasz ułamek do dziesiątki. Będzie w liczniku 2 i 5 do minus pierwszej i to jeszcze do minus pierwszej.
Powolutku, nie spiesząc się, zawsze rozwiążesz zadanie. Dodać, co w nawiasie? 7 dziesiątych do minus pierwszej. I to jeszcze wszystko do minus pierwszej. Zobacz, w nawiasie 4 siódme cały czas czekają. A tutaj odwracamy nasz ułamek 10 siódmych już do pierwszej. I to wszystko do minus pierwszej. Mamy w nawiasie dwa ułamki o tym samym mianowniku. To 14 siódmych, które nam się co zrobi? Skróci oczywiście przez 7. To jeszcze było do minus pierwszej, czyli mamy 2 do minus pierwszej, a to jest 1 druga. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.